Szanowni Państwo, proszę na nich spojrzeć. Jacy są piękni, jacy są młodzi, jacy są zdolni, jacy są pełni energii. I tylko my wyglądamy na ich tle coraz starzej niestety. Będzie na was czekała cała przyszłość. I tą przyszłość, która codziennie będzie stawać się teraźniejszością, jej forma będzie zależała tylko od was.
Tegoroczna wystawa dyplomów Wydziału Sztuki gości jak co roku w Galerii Sztuki Współczesnej. Mimo trudnych warunków pokazujemy blisko trzydzieści dyplomów powstałych częściowo w warunkach epidemicznych, kończonych nierzadko w domach prywatnych albo już w otwartych galerii, pracowniach naszego wydziału. Prace bardzo różne, prace ze wszystkich pracowni, prace powstające zarówno na poziomie licencjackim, jak i magisterskim. Sądzę, że warto przyjść, zobaczyć albo obejrzeć w internecie.
Właśnie skończyłam edukację artystyczną w zakresie sztuk plastycznych. E, Tutaj właśnie jest moja praca e, pod tytułem Struktury systemowe. Odnalazłam jakby e, bardzo ciekawe s- e, właśnie takie struktury e, przemysłowe. E, Są takie właśnie dzielnice w Ostrawie, e, które są, w- są stworzone z kopalni, tak, opuszczonych, ale otwartych do zwiedzania. Tam zrobiłam zdjęcia, które potem właśnie przerobiłam e, w Photoshopie, żeby stworzyć właśnie te tutaj e, grafiki, co są.